Przez 16 lat moje życie kręciło się wokół tej firmy. Każdy awans, każdy projekt realizowany do późna w nocy, każde poświęcone święta, wszystko to wydawało się inwestycją w coś większego niż ja sam. Więc kiedy zostałem wezwany do przeszklonej sali konferencyjnej pewnej deszczowej środy, myślałem, że może w końcu docenią moje poświęcenie. Zamiast tego spotkałem się z zimnymi twarzami. Nowa partnerka, kobieta, która była z nami krócej niż rok, ledwo spojrzała mi w oczy, życząc powodzenia. Dział kadr mruczał coś o niezbędnych cięciach. Ich słowa ciąły ostrzej niż jakikolwiek nóż. Opuściłem budynek z pudełkiem pełnym wspomnień i pustką w miejscu, gdzie kiedyś była moja kariera. Dni po moim odejściu były mieszanką gniewu i niedowierzania. Odtwarzałem w pamięci każdą nieprzespaną noc, każdy moment, w którym przedkładałem potrzeby firmy nad własne, próbując znaleźć chwilę, gdy wszystko zaczęło się rozpadać. Nie było żadnej znaczącej odprawy, tylko zwykły uścisk dłoni i popchnięcie w nieznane. Myśleli, że pozbywają się kolejnego pracownika. Nie zdawali sobie sprawy, że odcięli kończynę od ciała, które utrzymywało ich firmę przy życiu. Nie chodziło tylko o pracę, chodziło o zdradę, o lata lojalności traktowane jak pozycja w arkuszu budżetowym. Podczas gdy oni ruszyli naprzód ze swoimi przyciętymi wydatkami i wypolerowanymi e-mailami do pozostałych pracowników, ja siedziałem w swoim małym mieszkaniu, wpatrując się w ściany, czując ciężar 16 lat przytłaczający moją pierś. Warszawa, miasto, pełne możliwości. Teraz wydawała się obca i wroga. Pamiętam, jak Piotr, mój długoletni kolega z zespołu, próbował mnie pocieszyć przy piwie w kuflu i kapslu na Żoliborzu. Tomek, znajdziesz coś lepszego, zobaczysz. Jesteś najlepszym specjalistą, jakiego znam, mówił. Ale jego słowa odbijały się od ściany rozpaczy, którą zbudowałem wokół siebie. W nocy wpatrywałem się w sufit mojego mieszkania na Ochocie, nasłuchując odgłosów tramwajów przejeżdżających ulicą Grójecką. Kiedyś ten dźwięk mnie uspokajał, regularny, przewidywalny, jak moje życie przed tym wszystkim. Teraz każdy zgrzyt kół na torach brzmiał jak drwina z mojej niepewnej sytuacji. Zacząłem unikać ludzi. Ignorowałem wiadomości od znajomych, wymigiwałem się od rodzinnych obiadów u mamy na Saskiej Kępie. Wstydziłem się. Ja, Tomasz Wójcik, dumny dyrektor do spraw kluczowych klientów, nagle stałem się nikim. Człowiekiem bez tytułu, bez celu, bez przyszłości. Każde pytanie, co słychać, brzmiało jak oskarżenie. Każde, gdzie teraz pracujesz? Jak policzek. Dni zlewały się w tygodnie. Oszczędności topniały, a z nimi moja pewność siebie. Zacząłem wyobrażać sobie, jak oni tam sobie radzą beze mnie. Czy Agnieszka z marketingu przejęła moje projekty? Czy młody Kacper, ten ambitny chłopak prosto po SGH, zajął moje miejsce?
Czy ktokolwiek zauważył pustkę, którą pozostawiłem? Czasem, gdy chmury nad Warszawą rozstępowały się i słońce przebijało przez szare niebo, łapałem się na myśli, że może to wszystko było błogosławieństwem w przebraniu. 16 lat w jednym miejscu. Może to było zbyt długo. Może potrzebowałem tego kopniaka, by ruszyć dalej. Ale te chwile jasności szybko ustępowały goryczy, która zapuściła korzenie głęboko w moim sercu. Zaledwie kilka dni po moim wyjściu pojawiły się pierwsze pęknięcia w fundamentach firmy. Wiadomości dotarły do mnie przez byłych współpracowników i szepty na branżowych forach. Klienci wycofywali się, umowy były anulowane z dnia na dzień. Pod koniec pierwszego tygodnia 30% ich klientów odeszło. Do 10. dnia liczba ta gwałtownie wzrosła do 82%. Imperium, które pomogłem zbudować, kruszyło się szybciej niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Nie zaskoczyło mnie to. W rzeczywistości wydawało się to prawie nieuniknione. Przez lata byłem spoiwem utrzymującym te relacje z klientami. To nie była tylko praca, którą wykonywałem. To było zaufanie, które zbudowałem. Nocne telefony, na które odpowiadałem, osobiste akcenty, które dodawałem do każdego spotkania i raportu. Beze mnie byli tylko kolejną bezimienną korporacją w morzu konkurencji, a klienci natychmiast wyczuli różnicę. Obserwowanie tego wszystkiego wywoływało we mnie mieszankę emocji. Część mnie czuła małostkową satysfakcję, ale głębsza część opłakiwała upadek. To nie była tylko ich strata, była również moja. Każdy e-mail ogłaszający kolejne anulowanie brzmiał jak dzwon pogrzebowy bijący dla pracy całego życia. Moja była asystentka, Magda, zadzwoniła pewnego popołudnia. Szefie, tu się wszystko wali, powiedziała ściszonym głosem, jakby bała się, że ktoś ją usłyszy. Wczoraj straciliśmy Orlen. Dziś rano PKO BP zerwało umowę. Nawet ten mały startup z Krakowa, CodeWise, który zawsze był pana ulubieńcem, wysłał wypowiedzenie. Słuchałem w milczeniu, próbując ukryć mieszaninę bólu i satysfakcji. A co mówi zarząd? Zapytałem w końcu. Panikują. Codziennie jakieś nadzwyczajne zebrania. Pan prezes Nowak chodzi jak struty, a ta nowa partnerka, pani Kowalska, obwinia za wszystko dział sprzedaży. Nikt nie chce przyznać, że to przez pana odejście. Po rozmowie z Magdą wyszedłem na spacer nad Wisłę. Letni wieczór wypełnił powietrze zapachem grillowanych kiełbasek z nadrzecznych barów. Młodzi ludzie siedzieli na trawie, pijąc piwo i śmiejąc się, nie przejmując się swoimi korporacyjnymi karierami.
Patrząc na spokojny nurt rzeki, zastanawiałem się, czy kiedykolwiek byłem naprawdę szczęśliwy w tej firmie. Na moim telefonie pojawiały się coraz to nowe wiadomości od byłych klientów. Pan Andrzej z firmy budowlanej z Ursynowa, któremu pomogłem przetrwać kryzys w 2008 roku. Pani Joanna z sieci hoteli w Trójmieście, z którą spędziłem niezliczone godziny na dopracowywaniu strategii marketingowej. Pan Dariusz, właściciel fabryki mebli z Podlasia, który zawsze mówił, że jestem jedyną osobą w Warszawie, której ufa. Wszyscy pytali to samo, co się stało i czy mogliby współpracować ze mną gdzie indziej. W firmie zapanował chaos. Słyszałem o zwolnieniach, cięciach budżetu, desperackich próbach zatrzymania pozostałych klientów. Moja dawna podwładna Zosia napisała mi, że atmosfera w biurze przy Domaniewskiej przypomina pole bitwy. Każdy próbuje ratować własną skórę, obwiniając innych za katastrofę. A ja siedziałem w swoim mieszkaniu, przeglądając oferty pracy, które nagle zaczęły zalewać moją skrzynkę odbiorczą. Headhunterzy, którzy miesiącami ignorowali moje CV, teraz dzwonili z propozycjami nie do odrzucenia. Czułem się jak towar na wyprzedaży. Wczoraj niechciany, dziś poszukiwany. Pewnego wieczoru, siedząc przy kieliszku czerwonego wina w Kieliszkach na Próżnej, moim ulubionym winiarskim barze na Starówce, zacząłem rozważać inną możliwość. Co gdybym nie dołączył do kolejnej korporacji? Co gdybym zamiast tego użył wszystkich tych kontaktów, całego tego zaufania, które zbudowałem przez lata? Może nadszedł czas, by stać się panem własnego losu. Pewnego wieczoru, gdy bezmyślnie scrollowałem telefon, mój ekran rozświetlił się od przychodzącego połączenia. To był Marek, partner, założyciel, człowiek, który kiedyś był moim mentorem. Jego głos, zwykle stanowczy i władczy, teraz był cichy, pełen paniki. Co się dzieje? Błagał. Dlaczego oni odchodzą? Co zrobiliśmy nie tak? Słuchałem w milczeniu, pozwalając mu miotać się w konfuzji. Mówił o nadzwyczajnych spotkaniach, obniżonych cenach, desperackich wizytach u klientów. Nic nie działało. Nie mogli zrozumieć, dlaczego lojalność budowana przez dekady rozpływała się w ciągu kilku dni. Pytał, czy słyszałem coś przez branżową winę, czy jest coś, czego nie dostrzegają. Prawie było mi go żal. Prawie. Ale on był częścią decyzji, która mnie wykluczyła. Podpisał papiery. Teraz stał po drugiej stronie przepaści, którą pomógł stworzyć, wyciągając ręce przez otchłań do kogoś, kogo odrzucił. Zakończyłem rozmowę mgliste zapewnienia, nie oferując nic konkretnego, i oparłem się, pozwalając ciszy pochłonąć jego rozpacz. Tomek, musisz nam pomóc, mówił z desperacją w głosie. Cokolwiek się stało, możemy to naprawić. Firma się wali. Wczoraj Wedel wycofał się z kontraktu wartego miliony złotych. Dziś rano PKP Cargo przesłało wypowiedzenie. Nikt nie rozumie, co się dzieje.
Nie powiedziałem mu, że poprzedniego dnia jadłem kolację z dyrektorem finansowym Wedla w 1900 Różanej na Mokotowie, ani że piliśmy kawę z prezesem PKP Cargo na dworcu Warszawa Centralna 2 dni temu. Nie wspomniałem o dziesiątkach wiadomości, które otrzymywałem każdego dnia od ludzi, z którymi budowałem relacje przez lata. Przykro mi to słyszeć, Marku, odpowiedziałem neutralnym tonem. Biznes bywa nieprzewidywalny. Zaśmiał się gorzko. Nieprzewidywalny? To nie jest zwykła fluktuacja rynku, to tsunami. Klienci, którzy byli z nami od początku, nagle zrywają umowy bez wyjaśnienia. Wstałem z kanapy i podszedłem do okna mojego mieszkania. Deszcz bębnił o szyby, rozmywając światła samochodów na ulicy Żelaznej. Warszawa nocą zawsze miała w sobie coś melancholijnego. Może przestali wam ufać, powiedziałem cicho. Nam? Ale przecież to ty byłeś twarzą firmy dla większości z nich. Jego głos załamał się na moment. Tomek, powiedz szczerze, czy ty coś im powiedziałeś? Czy nakłaniasz ich do odejścia? Poczułem ukłucie irytacji. Typowe, szukanie winnych wszędzie, tylko nie w lustrze. Nie muszę tego robić, Marku, oni sami podejmują decyzję. Nastąpiła długa cisza. W końcu usłyszałem ciężkie westchnienie. Słuchaj, popełniliśmy błąd. Wszyscy to wiemy. Ta restrukturyzacja, te cięcia. Zarząd myślał tylko o krótkoterminowych oszczędnościach. Nikt nie przewidział konsekwencji. A teraz oczekujesz, że naprawię to, co zniszczyliście? Zapytałem, czując, jak gniew, który tłumiłem przez tygodnie, zaczyna się przebijać. Proponuję ci powrót, wypalił nagle. Pełna rehabilitacja, wyższa pensja, udziały w firmie, cokolwiek chcesz. Roześmiałem się mimowolnie. Było w tym coś tragikomicznego. Ten sam człowiek, który pozwolił mi odejść bez mrugnięcia okiem, teraz błagał mnie o ratunek. Za późno, Marku, odpowiedziałem spokojnie. Znaleźliście sposób, by funkcjonować beze mnie. Ja znalazłem sposób, by funkcjonować bez was. Co to znaczy? Zapytał ostro. Przechodzisz do konkurencji? Do Polskiej Grupy Doradczej? Do Global Consulting Warsaw? Gdzie? Spojrzałem na dokumenty rozłożone na stole. Biznesplan, projekcje finansowe, listy intencyjne od byłych klientów gotowych podpisać kontrakty z moją własną firmą. To nie ma znaczenia, odpowiedziałem. Powodzenia, Marku, będziecie go potrzebować. Rozłączyłem się, ignorując kolejne próby kontaktu. Tamtej nocy spałem lepiej niż przez ostatnie miesiące. Coś się we mnie zmieniło. Nie byłem ta już ofiarą zdrady, byłem człowiekiem z planem. I po raz pierwszy od dawna czułem, że kontroluję swoją przyszłość. Prawda była prosta, a jednak nigdy jej nie dostrzegli.
Klienci nie podpisywali umów z logo, podpisywali je ze mną. Nie zostawali z firmą przez błyskotliwe prezentacje czy obietnice wytłuszczone pogrubioną czcionką. Zostawali, ponieważ ufali człowiekowi, który odpowiadał na ich pytania, rozwiązywał ich problemy i troszczył się o ich biznesy, jakby były jego własnymi. Po moim odejściu wielu z tych klientów skontaktowało się ze mną bezpośrednio. Niektórzy pytali, gdzie odszedłem. Inni po prostu mówili, że nie czują się komfortowo, zostając bez mojej obecności. Nie chodziło o to, że prosiłem ich o odejście. Chodziło o to, że moja nieobecność uświadomiła im, jak mało ufają firmie bez ludzkiego połączenia, które zapewniałem. Nie planowałem tego wszystkiego, ale kiedy impet się rozpoczął, nie zatrzymałem go. Obserwowałem upadek imperium z dystansu, wiedząc, że to nie zemsta ich zniszczyła. To była pustka, którą stworzyli, gdy pomylili lojalność z czymś, co można odciąć bez konsekwencji. Pani Krystyna, właścicielka sieci księgarni z Krakowa, zadzwoniła do mnie pewnego ranka, gdy piłem kawę w relaksie przy Placu Konstytucji. Panie Tomku, nie mogę pracować z tymi nowymi ludźmi, powiedziała bez ogródek, z typową dla siebie małopolską bezpośredniością. Ten młody, co mi go przydzielili, nawet nie wiedział o problemach z dostawami, które rozwiązywaliśmy przez ostatni kwartał. A ta pani dyrektor, jak jej tam, Kowalska, wysłała mi standardowy e-mail z cenami, które wynegocjowaliśmy specjalnie dla mnie 2 lata temu na targach książki, jakbym była nowym klientem. Słuchałem, kiwając głową, choć nie mogła tego zobaczyć. Znałem każdy szczegół jej biznesu. Od problemów z wilgocią w magazynie w Nowej Hucie, po trudne relacje z dostawcą z Wrocławia. Dla nowej ekipy była po prostu kolejnym nazwiskiem w arkuszu Excel. A wie pan, co było najgorsze? Kontynuowała. Nikt nawet nie zapytał o mojego wnuka, tego, co studiuje we Włoszech. Pan zawsze pytał. Przełknąłem gorzki smak. To nie były tylko relacje biznesowe. To były ludzkie więzi zbudowane przez lata drobnych gestów, którym firma nigdy nie przypisywała wartości. Tego samego dnia, spacerując alejkami Łazienek Królewskich, natknąłem się na Cezarego Wilka, dyrektora technicznego jednej z największych firm telekomunikacyjnych w kraju. Zawsze był człowiekiem formalnym, powściągliwym, trudnym do rozszyfrowania. Nigdy nie widziałem go poza salami konferencyjnymi, a tu nagle w dresie, z psem na smyczy. Wójcik skinął głową, jakbyśmy widzieli się wczoraj. Niezła zadyma po twoim odejściu, wzruszyłem ramionami. Biznes musi iść dalej. Zaśmiał się cicho. Tak ci mówią, nas też tak zapewniali, kiedy wypowiedzieliśmy umowę. Znajdziemy lepsze rozwiązania, zoptymalizujemy procesy. To wszystko korporacyjne bzdury. Prawda jest taka, że zerwaliśmy kontrakt, bo byłeś jedyną osobą, która faktycznie rozumiała, czego potrzebujemy. Dlaczego? Zapytałem wprost, zatrzymując się przy stawie.
Wilk wzruszył ramionami. Bo zaufanie buduje się latami, a traci w sekundę. Kiedy dowiedziałem się, jak cię potraktowali, pomyślałem, jeśli tak łatwo pozbywają się kogoś takiego jak ty, to jak szybko wbiją nóż w plecy nam, gdy tylko pojawią się problemy? To nie była tylko kwestia moich umiejętności czy wiedzy. Chodziło o coś bardziej fundamentalnego, o sposób, w jaki traktuje się ludzi. Klienci widzieli moje zwolnienie jako sygnał ostrzegawczy, zapowiedź głębszych problemów w kulturze organizacyjnej firmy. I mieli rację. Wieczorem, przeglądając wiadomości branżowe, natknąłem się na artykuł o kryzysie w wiodącej firmie doradczej. Nie wymieniono nazwy, ale każdy w branży wiedział, o kogo chodzi. Cytowano anonimowego eksperta, który mówił o syndromie krótkiej kołdry, ratowaniu krótkoterminowych wyników finansowych kosztem długoterminowego dobrostanu organizacji. Zamknąłem laptopa i wyszedłem na balkon. Warszawa świeciła tysiącem świateł. Gdzieś tam, w biurowcu przy Domaniewskiej, prawdopodobnie paliły się jeszcze światła w gabinetach zarządu. Zastanawiałem się, czy wreszcie zrozumieli swoją pomyłkę. Czy w końcu dostrzegli, że biznes to nie tylko liczby, strategie i procesy, to przede wszystkim ludzie i relacje między nimi. Gdy tak wielu klientów znalazło się na bezdrożu, nie trwało długo, zanim zakorzenił się pewien pomysł. Jeden z byłych klientów zasugerował to pierwszy. Czemu nie założyć czegoś własnego? Z początku myśl ta przerażała mnie. Siatka bezpieczeństwa zniknęła, a wizja budowania od podstaw była przytłaczająca. Ale im więcej o tym myślałem, tym więcej sensu to miało. Nie byłem przecież zwykłym pracownikiem. Zbudowałem relacje, wypielęgnowałem zaufanie i przynosiłem rezultaty. Te rzeczy nie należały do firmy, należały do mnie. Powoli zacząłem składać elementy nowego przedsięwzięcia. Dzwoniłem do starych kontaktów, rzucałem pomysły, badałem grunt. Odzew był przytłaczający. Nie tylko chętnie współpracowali ze mną ponownie, ale przyprowadzali przyjaciół, partnerów i polecenia. W ciągu kilku miesięcy to, co zaczęło się jako ryzykowny pomysł, przekształciło się w prosperujący biznes. Nie było łatwo. Długie godziny, niekończąca się papierkowa robota, chwile zwątpienia, ale było moje. Każdy sukces, każdy kamień milowy, każdy element wzrostu niósł ze sobą słodycz, której nigdy nie zaznałem, pracując pod czyimś nazwiskiem. Nie odbudowywałem tego, co zostało utracone. Tworzyłem coś zupełnie nowego, własnymi rękami. Z garstką oszczędności i kredytem z mBanku wynająłem niewielkie biuro na Woli, w starej fabryce przerobionej na przestrzeń coworkingową.
Miejsce miało swój charakter. Ceglane ściany, wysokie okna, skrzypiącą drewnianą podłogę. Nic wspólnego z chromowanym szkłem i stalą korporacyjnych biurowców Mordoru, jak nazywaliśmy zagłębie korporacyjne na Służewcu. Na początku pracowałem sam, od świtu do nocy. Mój pierwszy klient, pan Romanowski z firmy produkującej oprogramowanie dla sektora medycznego, dał mi szansę głównie z sentymentu i zaufania do mojej osoby. Panie Tomku, powiedział, przychodząc zobaczyć moje skromne biuro, nie ma pan teraz ani zespołu, ani zaplecza technicznego, ani nawet porządnej kserokopiarki. Ale panu ufam, a to więcej warte niż wszystkie zasoby tamtej firmy. Ten pierwszy projekt był kluczowy. Musiałem udowodnić, że potrafię dostarczyć jakość bez całego korporacyjnego zaplecza. Pracowałem po 18 godzin dziennie, ignorując bóle głowy i sztywność karku. Karolina, moja była asystentka, która na wieść o moich planach natychmiast złożyła wypowiedzenie w starej firmie, dołączyła do mnie po 2 tygodniach. Szefie, zabija się pan, skomentowała, widząc mnie śpiącego na kanapie w biurze rankiem trzeciego tygodnia. Tak dalej nie może być. Musimy stworzyć normalną strukturę, zatrudnić ludzi. Miała rację, oczywiście, ale bałem się. Co jeśli nie udźwignę kosztów? Co jeśli nie znajdę odpowiednich ludzi? Co jeśli klienci odejdą tak szybko, jak przyszli? A jednak z każdym tygodniem przybywało projektów. Pan Zawadzki z Pomorskiej Grupy Deweloperskiej, pani Szymańska z sieci prywatnych klinik, pan Jasiński z funduszu inwestycyjnego specjalizującego się w startupach technologicznych. Nie mogłem obsłużyć ich wszystkich samodzielnie. Za radą Karoliny zacząłem rekrutację. Najpierw przyszedł Michał, genialny analityk, którego poznałem na konferencji w Poznaniu 2 lata wcześniej. Potem dołączyła Aneta, specjalistka od marketingu, która kiedyś pracowała dla konkurencji. Wreszcie Darek, były kolega z mojego starego miejsca pracy, który odszedł w ramach tej samej fali zwolnień co ja. Pierwsze spotkanie całego zespołu odbyło się w małym bistro na Nowym Świecie. Nie była to typowa odprawa w sali konferencyjnej z PowerPointem i agendą, lecz nieformalna rozmowa przy winie i przekąskach. Mówiłem o mojej wizji firmy innej niż wszystkie, gdzie liczy się człowiek, a nie procedury, gdzie relacje są ważniejsze niż kwartalne wyniki, gdzie jakość nigdy nie jest poświęcana na ołtarzu szybkich zysków. Brzmi pięknie, powiedział Darek, zawsze ten sceptyczny, ale czy da się tak funkcjonować na polskim rynku? W świecie, gdzie liczy się tylko cena i szybkość?
Uśmiechnąłem się, wspominając wszystkich klientów, którzy przyszli do mnie nie z powodu ceny, ale z powodu zaufania. Nie tylko da się, ale to jedyny sposób, by przetrwać w dłuższej perspektywie. Widziałeś, co się stało z naszą starą firmą. Wystarczyło kilka tygodni, by straciła wszystko, co budowała latami. W miarę jak firma rosła, musiałem zmierzyć się z kluczową decyzją. Czy pozostać małą, butikową agencją obsługującą garstkę wybranych klientów, czy może dążyć do większej skali? Pokusa wzrostu była silna. Więcej projektów, więcej prestiżu, więcej pieniędzy. Ale pamiętałem lekcje z przeszłości. Wraz ze wzrostem łatwo jest stracić to, co czyni firmę wyjątkową. Patrząc wstecz, zdaję sobie sprawę, że zwolnienie było najlepszą rzeczą, jaka mi się przytrafiła. W tamtym momencie wydawało się końcem świata. Ale zmusiło mnie do konfrontacji z tym, kim byłem bez tytułu, bez siatki bezpieczeństwa. Pokazało mi, że moja prawdziwa wartość nie była związana z logo firmy czy wypłatą. Była czymś wewnętrznym, czego nikt nie mógł mi odebrać. Człowiek, który kiedyś mierzył swoją wartość awansami i pochwałami, zniknął. Na jego miejscu stoi ktoś silniejszy, mądrzejszy i nieskończenie bardziej wolny. Nie pracuję, już by się dowartościować. Pracuję, bo wierzę w to, co buduję i bo dobrze jest budzić się każdego dnia, wiedząc, że nie odpowiadam przed nikim, tylko przed sobą i ludźmi, którzy mi ufają. Czasami, późną nocą zastanawiam się, co teraz o mnie mówią. Czy żałują? Czy rozumieją, co stracili? Ale myśl nigdy nie trwa długo. Mam przed sobą zbyt wiele, zbyt wiele do zbudowania, zbyt wiele, dlaczego warto żyć. Ich rozdział w mojej historii dobiegł końca. Mój dopiero się zaczął. Minęły 2 lata od tamtego deszczowego poranka, gdy wychodziłem z pudełkiem rzeczy osobistych z biurowca przy Domaniewskiej. Dziś moja firma, Wójcik Partners, zajmuje całe piętro w odrestaurowanej kamienicy przy ulicy Foksal. Mam zespół 30 osób, nie pracowników, jak lubię podkreślać, ale partnerów. Każdy z nich ma udział w zyskach. Każdy jest integralną częścią całości. Marek nigdy więcej nie zadzwonił po tamtej desperackiej rozmowie. Słyszałem, że jego firma przetrwała, ale w mocno okrojonej formie. Z potężnego gracza na rynku stali się niszowym podmiotem, walczącym o każdego klienta. Nowa partnerka, ta, która nie potrafiła spojrzeć mi w oczy podczas zwolnienia, odeszła po 6 miesiącach. Podobno dostała lukratywną posadę w korporacji z branży farmaceutycznej. Nie czuję już goryczy na myśl o tym wszystkim. Właściwie, gdybym mógł cofnąć czas, nie zmieniłbym niczego. Każde upokorzenie, każda nieprzespana noc, każda chwila zwątpienia, wszystko to było częścią drogi, która doprowadziła mnie tutaj, Wczoraj miałem ciekawą rozmowę z Igorem, młodym programistą, którego zatrudniliśmy prosto po studiach na Politechnice Warszawskiej. Przyszedł do mojego biura pod koniec dnia, wyraźnie zdenerwowany. Szefie, muszę coś powiedzieć. Zaczął, bawiąc się brelokiem przy kluczach. Dostałem ofertę z Microsoft Polska. Płacą 2 razy więcej niż tu zarabiam. Uśmiechnąłem się, przypominając sobie siebie sprzed lat. Ambitnego, skupionego na karierze, mierzącego sukces cyframi na koncie bankowym. A i co zamierzasz zrobić? Zapytałem spokojnie. Właśnie nie wiem, westchnął, siadając na krześle naprzeciwko mnie. Pieniądze są świetne, ale tam będę trybikiem w maszynie. A tu czuję, że to, co robię, ma znaczenie, że jestem częścią czegoś autentycznego. Pokiwałem głową, nie chcąc wpływać na jego decyzję. Każdy musi sam znaleźć swoją drogę, tak jak ja znalazłem swoją. Wiesz, czego najbardziej żałowałem po odejściu z poprzedniej firmy? Zapytałem. Po chwili. Nie pieniędzy, nie prestiżu, nie służbowego samochodu. Żałowałem czasu. 16 lat spędzonych na budowaniu czegoś, co nigdy tak naprawdę do mnie nie należało. Igor patrzył na mnie uważnie, jakby chciał odczytać ukryte znaczenie moich słów. Cokolwiek wybierzesz, dodałem, upewnij się, że budujesz swoje życie, a nie czyjeś imperium. Gdy wyszedł, zostałem sam w biurze. Za oknem Warszawa pulsowała światłami, tętniąc życiem mimo późnej pory. Pomyślałem o wszystkich decyzjach, które doprowadziły mnie do tego miejsca. O strachu, który musiałem przezwyciężyć, o ryzyku, które musiałem podjąć. Mówią, że prawdziwy charakter człowieka poznaje się nie po tym, jak się zachowuje w dobrych czasach, ale po tym, jak reaguje na porażki. Tamto zwolnienie mogło mnie złamać. Mogłem pogrążyć się w goryczy, w poczuciu niesprawiedliwości, w wiecznym rozpamiętywaniu krzywd. Zamiast tego wykorzystałem tę sytuację jako katalizator zmiany. Dziś jestem wdzięczny za tamten deszczowy poranek, za zimne spojrzenia, za puste słowa pocieszenia, za pudełko z biurowymi drobiazgami. Bo bez tego upadku nigdy nie nauczyłbym się latać.